Hmm.
Teraz, a już się zaczęła.
Kasper, pokaż swoją... A ty, a twoich rodziców nie ma w domu, Alan, czy co?
No są.
To jak Kasper tak sobie mógł przyjść?
Ale, go, o mój Boże. On dalej nie wie.
Kasper jest u ciebie od początku, tak?
On u mnie nie jest.
To kto to był za tobą? <laughs>
Dają.
Kto to był za...
Jestem pana nasza.
Kto to był za tobą?
Nick.
Jokicie jest.
Wysie, wyświetl swój kanał. Udostępnij.
Ja widziałam. Chłopaki, zakładać helmet Boba Fetta, czy nie?
Ej, wysła, wysłałem ci linka. Wysłałem. I jeszcze... A, Kasper, tobie na Discordzie też wyślę. I bet.
Bessie, policzysz mi jaja?
Zaraz
Halo, proszę, jestem twoim fanem.
Nie. I bet. Pojedziemy sobie Kukirinem. Trochę pogadamy. Ej, to wy oglądajcie czat. Oglądajcie czat.
O.
Jak ktoś będzie coś pisać.
Ej, bo to jest takie opóźnienie.
To weź se, to weź se ten, wycisz yy, streama. Najlepiej.
Czy ty grasz naprawdę jako Kirin World?
Hell yeah. Weź se wycisz i wtedy czytaj czat. A ty śmie... Sobie trochę pojeździmy. What the hell?
Czekaj, wezmę sobie jakieś czarne profilowe, bo nie chcę, żeby mojego kota było widać. Jak, jak teraz?
Ale nie ma już twojego. Pa, ty tutaj masz. Nie widać ciebie już. Zmieniłem.
Teraz ciszę tego live'a, bo kurde.
To weź sobie najlepiej wycisz.
No właśnie to robię. No co teraz robisz, bo ty u mnie na live z G cztery, nie? Spa spałnisz.
No. Ja teraz sobie jeżdżę po prostu.
Ej, a w ogóle na co cię oskamował ten gościu, co na TikToku?
kask mam. Fajną, fajny kask mam.
Mm, Blood Moon, Blood, e, Blood ten. E, no wszyscy, Blood Hedgehog i Blood Owl. E,
A to, to jeszcze widziałem. Ja oskamował na Mooncata i Hedgehog'a mojego, więc...
Fajny kask mam?
Ja pierdzielę, ale do, ale zajebisty.
Damn!
Fresh. Jo, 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 Alan! Gdzie ty jesteś?
W jakimś mieście, nie wiem, czyli na jakimś zadupiu.
Na live nie zobaczę, bo ty jesteś oczywiście jakieś opóźnienie.
Ale za zawsze jest opóźnienie.
Daleko jest live'a. Co teraz gadasz? A, teraz o tym kasku gadamy dopiero. Okej. E, gdzie widać, ile osób ogląda?
No jakby jest pod tytułem chyba, albo pod opisem.
O! To ja. Ej, pisać jakimś osobom na live'ach z TikToka, żeby oglądały nas?
No dawaj.
Gdzie? No.
O, gówno.
E, gdzie widać, ile osób ogląda? O. Ale słabo słychać na live. Ej, pisać jakimś osobom na live'ach z TikToka, żeby oglądały nas? Ja brzmię jak jakiś kastrat totalny, ja się wyciszę, ja nie mogę.
Bo to... Nie no, wycisz se live'a po prostu, żebyś siebie nie słyszał.
No ale ja, ja jak jakiś kastrat gadam.
No bo to prawda, to jest twój prawdziwy głos niestety.
No.
Wycisz się.
Mm, sleepy voice. Mm.
Bratek zrobił w, pa w Pampersa.
No ale ja, ja... Sleepy voice. Mm.
<laughs> What the hell?
Widziałeś to?
<laughs>
<laughs> Na live'ie.
On to słyszał. Alfa. Nie wyłączę se.
Dobra, ja na TikTok... Ale komu? Dobra, mm, live.
Wejdź na jakiś popularny live. Ała, ja se nos mam.
Ej, jakiś gościu Grow a Garden, którego nikt nie ogląda.
To dawaj, napisz. Ej, to jest tu! I tutaj jak se stoi, to mi nabija hajsu.
Będziesz chciał oglądać live'a kolegi na y ty. Y. Gościu Grow a Garden, którego będziesz chciał oglądać Kuba kolega
Pa! Pa jaki Willy! Pa jaki Willy! Ej, ja zapomniałem, że ty masz z opóźnieniem.
live.
Gdzie się zauduszę w tym kasku.
Nie chce mi się. Spierdalaj. Tradowanie Grow a Garden. Cztery... A, no, no dobra, zasięgi. Ej, przysięgam. Teraz chciałbym Steal a Brainrot albo Grow a Garden.
Ej! Ucieka mi hulajnoga. O.
Nie no.
Ile Suron jedzie?
To?
A to. Kie... A ten Suron to jest limitowany, czy jak?
Dobra, jakiś gościu ile on ma? pięćset serduszek.
Ej, ten Suron to jest limitowany, czy jak?
E, nie, za Game Passa.
No wiem, ale...
Ale chłopaki, macie mój drip.
Dobra, czyli sam mogę go kupić kiedy chcę.
Nie, on jest za ro- pięćdziesiąt robuxów, jak wszystkie motory, ale potem jeszcze musisz najpierw zbierać.
No.
Chcesz oglądać la, live mojego kolegi na y, ty? Dobra, jakiś nie wiem, on ma dobre zasięgi. Nie.
Kacper, jak wygląda?
Oglądać live na y, ty?
Zaraz będę ciasto jadł.
Nie, on nie odpowie.
On ma bambuko w głowie, dlatego nie odpowie.
O, pięć serduszek live, let's go. To jest jednak gościu jakiś pewnie z Polski albo...
Dobra, walić się. Pogramy sobie jakiś horrorek. Ej, fazmofo...
Da.
Fazmofobia! A, muszę zmienić sobie konto.
Mogę? A będę skakał na bandzie.
Dobra, piszę do kogoś.
A, B, nocna fazmofobia.
Nie, nie chcę. Mm, szkoda.
To masz prawo.
Co to za nick jest? A jakiś gościu z kukiriny na tapecie.
O, właśnie zlikowałem tego.
Pięciolatek.
Dobra, zli zlikowałem właśnie numer Wiktora.
E, Amelii Paczkowskiej, e, Amelii Owsowskiej, Nikoli,
Czekaj, m- czekaj, live mojego kol...
Tomka, Martyny, nie wiem, mojego kolegi z Niemiec, tutaj, tutaj jakiś skamerzy.
Co?
No i to wszystko. Zlikowałem większość, oprócz wam, zlikowałem numery. Deją, ale ciemno. Zaraz będzie flashback. Ty, mnie nie widać, panie. Muszę coś ustawić. Jakąś...
Znowu Steal a Brainrot, o ja.
Japi! O, wreszcie mnie widać. I bet! To zagramy w Fazmofobię.
Czekajcie, jeszcze na chwilę może rozłączę, bo tak, lepiej może.
Czemu? Aha, wytupi, wydupiła mi Fazmofobię. Ej, czemu się Max rozłączył?
Nie, nie, nie.
Max, czemu się <laughs> rozłączyłeś? Max. Max. Ej, zadzwoń, zadzwoń po Maxa. Dobra, ja do niego dzwonię. Max, Max. Max, czemu się rozłączyłeś? Max, czemu się rozłączyłeś?
No bo nic nie słyszę na tych live'ach, jak, jak do nich gadam.
A, to, to ja będę cicho.
Max, prawie ekspozowałeś swoją twarz.
Co?
Max prawie ekspozował swoją twarz.
No.
No to prawda, ale nikt tego live'a nie ogląda. Też i to było przez sekundę.
Na razie, bo dopiero łączyliśmy. Tak. To nic, że w ogóle nie mam tych obserwujących. Prawie. Czyli tam mam dwadzieścia, ale... Nie wiem, czy ja na Twitchu jednak nie zrobię tego live'a.
Na Twitchu lepiej chyba.
No.
Albo na TikTok Live.
Ty jesteś geniuszem. TikTok Live.
Ja napisałem do jakiegoś gościa, że chcę oglądać live mojego kolegi, a potem gada po jakimś, nie wiem, na pewno nie polskim.
Dobra, jak zainstalować y, TikTok Live Download?
Um,
Download Live Studio. Ok. Download for Windows. Ok.
A masz tysiąc obserwujących?
Nie, ale, ale słyszałem kiedyś, że na TikTok Live nie trzeba mieć. Chyba.
Ja widzę twoją twarz, jak te oczy się ruszają.
Ale mojej twarzy nie widzisz. Do końca, tylko oczy. I okulary. I to, że jestem ślepy.
Wirusa prędzej sobie zainstalujesz.
Nie.
Wirusa prędzej zainstalujesz.
O, jest.
Bo właśnie to raczej ten plan z zaproszeniem ludzi na live'a nie podziała. I to szkoda.
Ej, dobra, odpa- na, na trzydzieści obser- na dwadzieścia pięć obserwujących odpalam kadzidło na streamie.
Ale muszę...
Zaraz mogę. Dla viewsów odpalę kadzidło.
Szkoda, że żadnego nie mamy.
Ole!
Napisać na czacie, że to robisz? Nie.
Dajesz.
Czekaj, bo ja mam jakąś głupią nazwę na... Ty. Wyświetl swój kanał. Jak zmieniało się nazwę? O, o.
Alan, Ra- Alan i E T S dwa.
Ja, ja będę na ileś tam subów skakał na moją kamerkę. Z główki.
Co jest?
Te ciasto jest dobre. Alan przynieść ci?
Tak. Ej, koledzy, bo się nie mogę zalogować na mojego TikToka. Nieważne. Już się zalogowałem. <clears throat> Tak. Continue. Tak. Okej. Czekaj, czy ktoś mnie ogląda? Bo właśnie chyba zlikowałem mój adres e-mail i moje hasło.
<laughs>
Dobra, dobra. I to i tak było nieprawidłowe.
<laughs>
Cicho bądź.
O mój Boże, jak
Czemu mnie nie widać na kamerce? Dobra, walić. Szybkość sieci.
Nie no, super.
czarny.
Szybko jest? Szybko jest.
Ja wchodzę, czekaj. Ja wejdę. TikTok. Jak to? Wchodzę, czekaj. Ja wejdę.
Lubię
Lubię dupę.
pierogi z pierogi. Lubię pierogi.
Aj, be. Jaki follow me?
Ty, Alan, ty robisz na twoim oryginalnym koncie, czy na tym drugim?
Pierogi.
O, na tym drugim.
Pierogi. Lubię pierogi.
Jak twoje drugie się nazywa?
Nie wiem.
Ty, Alan, ty robisz na twoim oryginalnym koncie, czy na tym drugim?
Ej, bo ty teraz jak patrzę na live, to robisz takie, wiesz, to jak wchodzisz na twoje konto, żeby u góry było takie coś? Czy...
Tak.
Ty, Alan, bo u mnie nie pokazuje, że ty ten...
Ale ja jeszcze nie, ja jeszcze nie prowadzę. Czekaj.
Co ty za skina miałeś rok temu?
Ale nie, nie pokazuje.
Natural Disaster Survival, co to jest?
Bo... Czekaj, może u Maxa cię.
Co?
Zaczynam live'a. Jest! Dodaj temat. Yy, dajmy rozmowy.
<laughs> Popi Popluti. Okej.
Cicho bądź.
Popi Popluti. Co to za ten? <gasps> Twój short w dwóch...
Nienawidzę cię.
Ja bym to usunął na twoim miejscu, ale dobra.
No what the hell?
Alan, jak ty się nazywasz?
Wysłałem ci linka na Discordzie.
Ale ja nie mam na Discordzie ten.
To masz problem.
TikToka. Jak się nazywasz?
Masz, wysłałem ci.
Ale cicho jest, cicho jest ten live, więc...
Alan, jak ty się nazywasz?
Ej, czekaj, dwie osoby, ej, ktoś ogląda nas. Czy to Kasper?
Ale ja nie mam na Discordzie ten.
Ej, bo ktoś...
Nieprawda. TikToka.
Ktoś nas ogląda. Ktoś nas ogląda, czemu ty to robisz? Ale cicho jest, cicho jest live. Chyba, nie wiem. Może ktoś nas ogląda, może nie. Ej, czekaj, dwie osoby, ej, ktoś ogląda nas. Czy to Kasper?
Alan, ty patafianie, ktoś może patrzeć, co my piszemy.
Tutaj? Wasze profilowe?
Chłopaki, ja w ogóle mnie słychać, no bo normalnie są już jednak. Nie wiem. Może ktoś nas ogląda, może nie.
Muszę...
Alan, ty patafianie, ktoś może patrzeć, co my piszemy. Kobiety za wszystko zlikujesz.
Alan nie umie robić live.
No ale patrz, klikam tutaj, zacznij live'a. Kim jesteś? Jestem Messi. Tutaj wszystko jest. Akceptuję to. Ble, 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 ble.
Alan, czy zlikowałeś u siebie?
Tutaj wszystko fajnie.
Alan, czy ty ten coś zlikowałeś?
Co niby zlikowałem? Dobra, walić tego TikToka.
Alan, zlikowałeś u siebie.
O, Wiktora numer, proszę bardzo.
Alan, ty...
I Kasper, za, z, jak jeszcze raz coś powiesz...
Ej, ej, oglądają nas! Trzy osoby nas oglądają.
Ej, Kasper, jak jeszcze raz coś powiesz, to zlikuję zaraz twój numer.
Jej. Trzy osoby nas oglądają.
Ej, Kasper! Ka-
Kogo numer?
to twój!
Alan, spróbuj tylko, zgłaszam cię od razu na policję.
Nie, żartuję, żartuję.
Zro...
Fasmofobia mi nie działa oczywiście.
To Poppy Pluti.
Dobra, odpalamy kadzidełko.
Numer. Alan.
To powiem ekran może jakoś tam, nie wiem.
Dobra, czekaj. Yy, nein!
<laughs> Też się spadł.
Dobra, odpalamy kadzidełko. Czekaj, bo ślepy jestem.
To powiem ekran.
Twarde zlikował.
Zlikowałem tylko Wiktora numer.
No to nieźle, Wiktor. Bie- biedny Wiktor.
Dzwońcie do niego teraz.
To nie było, to, to, to można dostać bana chyba, nie? Bo to nie było dosyć miłe.
Tymczasem iShow Speed co zlikował e, numer K od, do K S I.
I jeszcze Kai Cenat. I jeszcze chyba Lil, Little Uzi.
Lil Uzi in the block. Dobra, kochani, tutaj mamy kadzidło.
Nie, nie, to jest trochę dziwne, bo ja wiesz, tak się widzę trochę, bo to naprawdę jest opóźnienie straszne.
To sobie oglądaj mnie na WhatsAppie.
Na tym live.
Odpalamy, kochani.
Dobra.
Dobra, kochani, tutaj mamy kadzidło. Dobra, działa chyba. Ja, gówno działa. Czekaj to, kochani. I bet. Dym z tego! E! Ej, jesteście?
Ja, ja patrzę, ja patrzę.
O, fuck! <laughs> O, kus, pokus.
Ej, nie wiem, czy
O, o. Działa. Ty ją, ale to śmierdzi. A, fuck.
na live nic nie widać ogólnie.
Jak to nic nie widać? Ty, bo ja sobie kamerki nie dodałem na live'ie. To dalej działa?
Alan się roz, z Mars się rozłączył.
Aha.
Czekaj.
Mam plan na czym zamiast ten, to możesz na, ti- na telefonie na TikToku zrobić live'a.
Yy, nie mam tysiąca obserwujących, żeby na telefonie robić.
Mam nadzieję, że nie było widać mojej twarzy, jak dołączyłem.
Mam, mam nadzieję, że ten e, Alan pójdzie do więzienia, tylko nie ten Wiktora twarz.
Here's how to add a webcam to O B S Studio. First thing that you'll wanna do is plug your webcam into your computer, then
Znaczy ten numer jego.
Że nie było widać mojej twarzy, jak dołączyłem.
open O B S. Now you're gonna have to add your webcam to a scene.
Nie było widać mojej twarzy, jak dołączyłem.
So scenes is on the bottom left over here.
Mam, mam nadzieję, że ten.
If you don't already have a scene, then you can create one. Move your mouse all the way down to the bottom left and click this plus. This will create a scene. I'll just call it scene three. Now you need a source. So next to the scenes tab, there's a sources tab. Move your mouse down to the bottom here where it has the plus. Click that. Now what you're gonna want is the video capture device source. If you've already used this device before, then click add existing, and then it will be down here somewhere. But if this is the first time that you're using this device, then click create new. Since this webcam is called Nexigo N sixty, I'm gonna name it that, but you can
Ej, kończymy live'a? Czy nie?
Nie. Wiem. Jak chcecie.
Dawaj, kończ, bez sensu. Na TikToku są